EdRed od kuchni. Tak powstają nasze puszki.
W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o naszym najmniejszym, ale nie mniej ważnym urządzeniu. Można powiedzieć, że jest mózgiem całego procesu sterylizacji i nazywa się potocznie Logger. Jest to rejestrator temperatury i ciśnienia, pracujący w zakresie od minus 20 do 140 stopni Celsjusza. Zarządzamy nim za pomocą specjalistycznego oprogramowania, które pozwala nam na sczytywanie danych w czasie rzeczywistym. Jest niewielki, dzięki czemu może być umieszczony bezpośrednio w puszce. To dzięki tej sondzie wiemy dokładnie, co się dzieje w środku naszych dań podczas sterylizacji. Monitorowanie tego procesu pozwala nam na bezbłędne spełnienie wszystkich niezbędnych norm bezpieczeństwa, jakości oraz HACCP. Dodatkowo sprawia, że wiemy dokładnie, jaki czas sterylizacji jest optymalny dla każdej potrawy. Cały proces wygląda następująco. Umieszczamy sondę wewnątrz puszki wraz z daniem, które następnie zamykamy, oznaczamy X-em i pakujemy do autoklawu razem z resztą danej partii. Tam poddajemy dania procesowi sterylizacji. Po ochłodzeniu autoklawu otwieramy puszkę kontrolną i oczywiście wcinamy zawartość puchy, pilnując, żeby nikt nie zjadł logera, bo wtedy zamiast badać zawartość naszych dań, sprawdzalibyśmy, co się dzieje w brzuchu jednego z naszych kucharzy. W kolejnym odcinku wprowadzimy Was w tajniki maceracji, której używamy do nadawania naszym daniom szczególnego aromatu i tekstury.
Dobra panowie, zamykamy to.